Witam wszystkich bardzo serdecznie, a przede wszystkim witam wszystkich spod znaku bliźniąt, bo to jest dla Was horoskop na luty dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zobaczymy, co tam się u Was wydarzy, jakie będą perspektywy na ten miesiąc, czy dobre, czy niedobre. Cóż, poza tym przypominam wszystkim, że możecie zadać jedno darmowe pytanie na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikiem. Piszcie imię, datę urodzenia oraz pytanie, jeśli pytacie o kogoś, również imię i datę urodzenia tej osoby. No i takie konkretne pytanie, żebym ja też wiedziała, o co chodzi, bo często pytacie się na przykład o kogoś, również imię i datę urodzenia tej osoby musi być koniecznie, a możecie sobie pseudonim dodatkowo wymyślić, bo wszystkie właśnie darmowe pytania są w takich filmikach publicznych jak ten, które nagrywam codziennie, także dostaniecie link. Długo nie trzeba czekać na odpowiedź, także nie musicie nie wiem ile czekać, no dzień, dwa, góra trzy, tak? <laughs> Ale to rzadko się zdarza, najczęściej w ciągu dwóch dni już jest odpowiedź. Co poza tym? No poza tym możecie też zadawać pytania po dziesięć złotych. Też będą odpowiadane w filmiku publicznym. To już jest bez ograniczeń. Ile chcecie, możecie zadać tych pytań. Co jeszcze? No wiadomo, że wróżę też prywatnie, czyli yy, przez telefon mogę Wam powróżyć, przez Skype'a, przez różne aplikacje, które są właśnie w telefonach, na przykład yy, Messenger, WhatsApp. Także jeśli chcecie, zgłaszajcie się, będziemy rozwiązywać Wasze problemy. Wróżę też na żywo, jeśli ktoś chce, może do mnie dojechać, nie ma problemu. Co jeszcze? Nagrywam filmiki prywatne z wróżbami na rok, dwa, trzy, cztery, pięć, no na ile tam chcecie. Mogę Wam nagrać też z kart Lenormand lub możecie zaznaczyć, że chcecie karty anielskie, no karty klasyczne również. Chociaż ja mam taki układ na życie i on tak ogólnie mówi, co tam w tym życiu się wydarzy. Co jeszcze? Możecie zadać pytania, też Wam nagram w filmiku prywatnym jakieś swoje takie indywidualne. Nagrywam też oczyszczanie i wzmacnianie energetyki, czyli sprawdzam wszystkie klątwy, uroki, podczepy, wampiry energetyczne, blokady, co przyszło od strony matki, babki, prababki, czy ojca, dziada, pradziada, czy z poprzedniego wcielenia, co macie jeszcze do przerobienia, jakie macie duchy opiekuńcze i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ciekawy filmik. Oczyszczam wahadłem, oczyszczam białą szałwią, mirą. Robię Wam takie oczyszczenie, żebyście też psychicznie się lepiej poczuli, silniejsi, fizycznie i psychicznie. Bardzo, bardzo fajna rzecz, polecam. Sama się oczyszczam, wiele osób oczyszczałam, są zadowolone, także dlatego to polecam, tak? Wysyłam Wam też tą swoją dobrą energię, żebyście byli wzmocnieni.
Co jeszcze? No, no, oczywiście robię rytuały bez szkody dla nikogo. Teraz jest dwudziestego pierwszego stycznia w pełni księżyca, później już na początku będzie nów lutego. Też możecie zamawiać y, jakieś sobie rytuały na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy zdrowia, czy pracy. Możecie sobie tak, takie rytuały zamawiać. Nie robię żadnych spętań, nie robię żadnych dziwnych rzeczy, także nie proście mnie o to, bo wy mi proponujecie, nie wiem, jakieś pieniądze z kosmosu za takie rzeczy. Nie współpracuję z demonami, tylko z aniołami, e, dobrymi aniołami, bo anioły są różne. <laughs> Także no niestety nie robię takich rzeczy i proszę mnie o to nie prosić. Co? Zaczynamy, zaczynamy. Tutaj oczywiście karty, na koniec karta wyrocznia wizji Ciro Marchettiego. Przepiękne, jak zawsze pokazuję Wam tego artystę. Jest przecudownym artystą. Uważam, że jego karty są najpiękniejsze. To jest też jego talia. Mam, mam kupę jego talii. <laughs> Chciałam mieć wszystkie oczywiście, ale nie mogę. Nawet była jedna taka talia, y, którą chciałam mieć, no i klientka z Dubaju, która jego zna, bo on mieszka w Ameryce, y, w tej chwili chyba na Miami, zadzwoniła do niego, czy ma dla takiej wróżki Astylli te karty, a on mówi, że niestety y, to była edycja limitowana i już nie ma tego. No i widzicie, ale nic, będę polować. Może ktoś będzie miał mm, najnowsze karty Ciro Marchettiego i może mi po prostu przyśle w prezencie. <laughs> Dobrze, dobrze, nie będę już żartować, tylko zaczynam e, pracować. Główne przesłanie dla bliźniąt na luty. No i sprawdzamy te główne przesłanie. Jest, widzę, piękne, jest przepiękne. Sukces, miłość, współpraca, przyjaciele, yy, kasa, wszystko, tak? No nie wiem, no tak wyszło, no mo- możecie zobaczyć. Szóstka buław to jest karta zwycięstwa, dużego sukcesu też zawodowego na przykład lub w miłości możecie się zakochać, bo koło tego właśnie leży ta dwójka kielichów, miłość, piękna, wspaniała, czysta. Oprócz tego jest dużo zabawy, radości w tym miesiącu, jakiś ślub możecie albo jakaś impreza, ale też przyjaciele, przyjaciele i dobra współpraca, czyli na razie się zapowiada superowo, a robimy dalej. Co się uda, a co się nie uda w lutym? Co się uda dla naszych bliźniąt? A co się nie uda?
Może się udać to, że unikniecie oszustwa. Ktoś we, będzie chciał was oszukać. Może ktoś będzie na was jakieś donosy, nie wiem, do sądu, czy, czy bo jest tu sąd ostateczny, tak? Czyli jakiś urząd. Ktoś może jakiś donos na was napisać. Dziwne, wychodzi mężczyzna, także tutaj mężczyzna od was starszy, raczej o blond włosach i, i niebieskich oczach. Możecie uniknąć tego oszustwa, możecie uniknąć tego w jakiś sposób, no po prostu może dobrze się wytłumaczycie, tak? Jeśli was ktoś wezwie właśnie do urzędu, to możecie się z tego dobrze wywinąć. Może to być też uniknięcie prawdziwego złodzieja, tak? Prawdziwego złodzieja, hejtera, jakiegoś, nie wiem, złego człowieka, który będzie się koło was kręcił. Co wam się nie uda? Nie uda wam się pewna, pewna, pewne przedsięwzięcie, tak, finansowe. Będziecie po prostu chcieli, no nie wiem, coś nowego wprowadzić, tak, w swoim życiu, w swojej pracy, w swojej firmie. Będzie to bardzo duże przedsięwzięcie finansowe. I jeszcze w tym lutym może się nie udać, ale może się udać w następnym, tak? W marcu przecież to jest tylko na luty, czyli nie rezygnujcie z tego projektu, z tego pomysłu, bo tu też może być, nie uda się na przykład przejść do nowej pracy, nie uda się czegoś, czegoś właśnie sfinansować, także takie rzeczy. No może mamy jakieś w planach kupno czegoś, tak, jakiegoś sprzętu, czy też może to się nie udać jeszcze w lutym, czy samochodu, no. Nie jest tak łatwo kupić samochód, jest samochodów kupę na rynku, ale powiem Wam, że nie jest łatwe. <clears throat> Praca i finanse. Praca i finanse. No i znowu karta zwycięstwa, radości. Wszystko jest tu, jest ok, tak? Ale nic nie jest takie do końca białe, tak? Ani nic nie jest do końca czarne. Także no, jednak cóż, właśnie, może jedno jakieś przedsięwzięcie Wam nie wyjść, tak? Może trzeba będzie się jeszcze czegoś nauczyć, może trzeba będzie coś dokupić, ale tutaj Liczcie na pomoc swoich przyjaciół, myślę, że oni Wam by pomogli. Może trzeba będzie po prostu poszukać właśnie wspólników. I tutaj się pokazują <clears throat> dobrzy wspólnicy. Jest dalej w dalszym ciągu karta sukcesu i zwycięstwa, czyli te finanse i, i będą, będą i ten sukces będzie. Ale Wy będziecie troszeczkę za wysoko może mierzyć w lutym i dlatego troszeczkę tutaj wychodzi lekkie, ja wiem jak to powiedzieć, no nawet nie smutek, bo tylko zwątpienie, o. No i teraz sprawdzimy urzędy, naukę, jakieś umowy właśnie. O, widzicie, jaki mam stolik, że się cały telepie. Ale zobaczymy. Bliźnięta na luty. Sprawa. <clears throat> No właśnie, jakieś pismo do urzędu. No ktoś emocjonalnie może do tego podejść i na przykład jakiś głupot napisać. Znowu jest karta diabła, tak? Czyli rzeczywiście wezwanie do urzędu może być, może być ostre tłumaczenie, nawet sprawa sądowa. Summa summarum jest to dla Was niebezpieczne, tak? No bo zawsze niebezpieczne są jakieś donosy, czy jakieś po prostu rzeczy, jakieś wezwania dla Was, jakieś, mimo to widać tutaj niestety jakieś lekkie problemy właśnie urzędowe, czyli wszystko, jeśli też macie jakieś firmy, czy cokolwiek, będziecie musieli jednak to wszystko przemyśleć, żeby nie wpaść w jakąś pułapkę, tak? Ja nie mówię, że wy coś robicie na lewo, tak? Ale no, często my mamy Polacy takie coś w sobie, że my lubimy sobie pomagać jakoś tam yy, <laughs> dziwnie. Na przykład przepisujemy firmę na jakąś inną osobę lub no z tym, z tym uważajcie, z tym uważajcie jednak, bo żeby się nie skończyło jakąś jednak karą, jakimś płaceniem, chociaż na początku było, że uda Wam się jednak uniknąć, ale niebezpieczeństwo jest. Jakiś facet Was bardzo nie lubi, może to być urzędnik, może to być urzędnik, nie? <clears throat> No i no właśnie, no jak będziecie jakieś egzaminy czy coś zdawać, może Wam do końca nie pójść dobrze. No właśnie, ten diabeł. I teraz miłość. I zobaczymy miłość na luty dla naszych bliźniąt.
Jest miłość. Będziecie mieli przed sobą trudne wybory, bo nagle na waszej drodze może stanąć dwóch mężczyzn lub dla mężczyzny dwie kobiety, tak? I tutaj będziecie mieli przed sobą duże, du, duży wybór. No wiadomo, kierujcie się sercem, tak? No wiadomo, że nie będziecie się kierować, nie wiem, rozumem raczej, no, że jeden jest na przykład rozumem, nieraz się kierujemy, jak kobieta się kieruje, bo patrzy, że facet ma super Mercedesa i chałupę i w ogóle wypas, <laughs> wypas firmę, ale tutaj raczej ja bym powiedziała, kierujcie się serduszkiem. Jest jeden mężczyzna, może być poznany przez internet, taki jakiś, widać taki coś otwartego lub, po, lub w większym towarzystwie. Drugi gdzieś skądś przyjedzie, możecie się na jakimś wyjeździe poznać po prostu. I jeden i drugi ma ciemne włosy, nie? Czy kobieta też może być ciemnowłosa. No ale jest miłość, jest początek miłości. W związkach stałych myślę, że też bardzo dobrze. Możecie pojechać gdzieś razem, odpocząć sobie, czy na fajny weekend, czy ogólnie zwiedzić coś. Także oglądajcie też mój horoskop, jest miłości na, na luty dla wszystkich znaków zodiaku. Tam jest właśnie dla par singli i dla par długoterminowych. To dowiecie się więcej. Podróże i przeprowadzki właśnie. Co tutaj się wydarzy w lutym? Bliźnięta, podróże. Czy coś będziecie się wyprowadzać, przeprowadzać? No podróż. Podróż może być, bardzo miła podróż, bym powiedziała, sympatyczna też. Ktoś do Was może przyjechać, odwiedzić Was, bardzo fajny też mężczyzna tutaj wychodzi, może jakiś przyjaciel. Ogólnie nie ma niebezpieczeństw, raczej w podróży jest moc, siła. Gdzie chcecie, to jedźcie, <laughs> jak to się mówi. Jak chcecie się przeprowadzać, też przeprowadzka bardzo dobrze by było, by było się nawet w tym miesiącu, w lutym nawet już przeprowadzić, jeśli ktoś ma ochotę zmienić mieszkanie, kupić dom czy mieszkanie, też może to zrobić. Zdrowie i energetyka. Zobaczymy. Bliźnięta.
Co tam z waszym zdrowiem? Lekarz na układzie pokarmowym, czyli no... Yy, musicie dbać o siebie i o swoją dietę przede wszystkim, bo jest zagrożona czy wątroba, czy śledziona, czy układ, yy, bo po prostu cały układ pokarmowy, jelita też, jakieś zapaleniowe sprawy, tak? Czyli tutaj uważajcie, nie o, nie ostro, nie kwaśno, także lepiej przejść na jakąś dietę. Takie właśnie bóle przychodzące i odchodzące, no i to mogą być właśnie bóle brzucha lub bóle z tyłu pleców, na przykład nerki, to też, też może tutaj się coś takiego pokazać. Ogólnie jak będziecie mieli jakieś zabiegi albo badania, bardzo dobrze to wszystko wyjdzie, także nie bójcie się lekarzy, idźcie, badajcie się, róbcie sobie zabiegi, operacje, będzie wszystko dobrze, tak? Będzie wszystko dobrze. Jak będziecie mieli czystą wątrobę, będziecie mieli piękne włosy, piękną skórę, będziecie się super czuć, także polecam Wam odtruwanie wątroby. No, najlepiej pić jakiś olej, tak? Rano zawsze pić olej. Jest lniany olej, jest rycynowy, bardzo dobry przeciwzapalny olej. Są, jest len do picia, tak? Można sobie gotować len. No takie też rzeczy, które Was gdzieś tam oczyszczą i nie będzie może trzeba iść do lekarza. Przyjaciele i wrogowie, czyli zobaczymy, czy macie więcej przyjaciół, czy wrogów w lutym. No ale już o, no już wcześniej wychodziło, że macie tych, że macie kogoś, kto was tam chce pod, podtegować do urzędu, czyli to wróg. E, uważajcie na ludzi. Mimo tego, że, e, mimo tego, że jest fajna współpraca, fajni przyjaciele, bo też przyjaciół macie, tak? Macie przyjaciół, możecie na nich liczyć. Nawet nowych, no, kogoś nowego, bardzo fajnego poznacie jako przyjaciela, ale y, widać tutaj też y, jakąś zazdrość, nienawiść koło was, zazdrość, że macie za dużo pieniędzy, że może za dużo, y, nie wiem, czegoś macie za dużo, tak? Y, I jest tu zazdrość, zazdrość, zawiść i wrogowie, tacy y, naprawdę zły wróg. To może być jeden wróg, tak? Ale naprawdę niebezpieczny. Ktoś, kto będzie chciał, żeby na przykład waszą firmę zamknąć, tak? Na zawieszenie przy firmie na przykład, albo z was w jakiś sposób, nie wiem, zaczarować. Hmm. Czarna magia i te sprawy. Spętania. <clears throat> Ostrzeżenia. Zobaczymy, czy jakieś dodatkowe jeszcze ostrzeżenia dla was są.
Więc sprawdzamy ostrzeżenia. I znowu urząd. I znowu, widzicie, karty są mądre, tarot jest tak przemądry, że nieraz ja myślę, że po prostu to jest niesamowite. Znowu ostrzeżenia przed, przed właśnie, przed urzędem, przed, przed wrogami, którzy właśnie chcą, żebyście coś zapłacili, jakąś cenę, żebyście zapłacili cenę za coś, tak? Czyli ktoś tutaj będzie chciał wam zaszkodzić. No, wy wyjdziecie z tego dobrą, obronną ręką. Na szczęście dobre anioły wam pomogą. Proście anioły, proście też y, swoją rodzinę o wsparcie, żebyście to przeszli dobrze. No mam nadzieję, że to nie dla wszystkich, tak? Może to być sprawa rozwodowa, sądowa, rozwodowa, to po, wiecie, jakie rozwody są ciężkie i, i po prostu y, też to może chodzić na przykład o rozwód albo o sprawy majątkowe, rozwodowe też tutaj, y, czemu nie, czemu nie, ale w każdym bądź razie niezbyt dobrze dla Was by się sprawa sądowa skończyła, także odraczajcie sprawy sądowe w lutym. I teraz właśnie zobaczymy, co te karty wizji, może coś karty wizji nam podpowiedzą. I proszę bardzo, dla naszych bliźniąt leży biedna tancerka, tak? Chyba sobie nogi nie złamała, mam nadzieję. Nie walnęła się sama w kolano i tak nie leży. No cóż, to są właśnie takie jakby cele, tak? Cele, inspiracje, ambicje. I tutaj właśnie w tym miesiącu będziecie takie ambitne dosyć. Nie poddawajcie się, tak? Nie poddawajcie się przede wszystkim, nawet jeśli ktoś będzie chciał wam zaszkodzić w waszych planach, w waszych celach. Desperację, zwątpienie i frustrację zostawcie za sobą, a spełnicie swoje marzenia, bo po to jest życie też, żeby spełniać swoje marzenia, żeby spełniać swoje pasje, tak jak ja je spełniam na przykład. <clears throat> Ale no nieraz tak jest, że musimy się przełamać. Ktoś nam podcina skrzydła, ale my się nie możemy poddawać. My musimy po tej linie przejść, tak? Na tych palcach i po prostu wy też przejdziecie w lutym super wszystkie złe sytuacje. Będzie dobrze, będzie, wspierajcie się rodziną, przyjaciółmi, yy, mówcie o tym, jak wam jest źle, albo mówcie o tym, yy, że ktoś wam chce zaszkodzić, tak? Yy, oni wam wtedy pomogą. No cóż, ja wam życzę, bliźniaczki moje kochane, wszystkiego dobrego, dużo szczęścia w lutym, zdrówka przede wszystkim, dużo pieniążków i dużo fajnych pomysłów na życie. Trzymajcie się na razie i do usłyszenia. Pa!